Cześć, ja jestem Pixpro i witam was w kolejnym odcinku z gry Minecraft na naszym serwerze. No i słuchajcie, dzisiaj no trochę się do tego przygotowałem. Idziemy robić naszą tajną bazę. No i będziemy tam stawiać drabinki. Oczywiście na skrzynki na razie chyba jeszcze muszę pozbierać tego drewna, bo tyle to mi starczy chyba na samą podłogę. Bo no trochę na skrzynki tego trzeba będzie. No ale nic, na razie idziemy postawić podłogę, postawić drabinki. Więc będziemy w dół wbijać. Pyk, pyk, pyk. Zaraz zejdziemy na sam dół. Dobra, pyk. I teraz tak. Tutaj to będzie zamurowane. Tu sobie bym to przypisał za na przykład jedzenie. Dobra, pyk. Dobra, no i tak musimy postawić drabinki wszędzie. Pyk, pyk, pyk. No i dobra, i czy tutaj będzie normalnie się wchodziło? Dobra, można tu wyjść. Okej, no i tu z góry się będzie stawiało klocka. No i okej. Schodzenie tutaj jest ładne na dół. Dobra, to nam będzie niepotrzebne tutaj. I to w sumie też. Ponieważ tutaj walniemy sobie ładną podłogę. Wszystko będzie ładnie z deseczek. Pyk, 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 dębowych. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Dobra, niech tu na razie będzie. Potem to będę udoskonalał. No więc dobra, myślę, że no zobaczymy się, jak więcej tej podłogi po prostu tu wypełni. Podłogę kończę budować. No nie zeszło mi jakoś z tym długo. Myślałem, że też więcej tych deseczek mi na to pójdzie. Ale aż tyle nie poszło, ile myślałem, że pójdzie. No więc dobra, tutaj walimy sobie kolejny staczek. Pyk, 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 pyk.
No i już naprawdę mało mi tego zostało. Zaraz będzie dokończony i się trzeba będzie zająć dalszymi rzeczami, czyli skrzynkami. No i liście mam po to, żeby między skrzynkami tam na przykład na pochodnie było miejsce. Więc dobra, tutaj dajemy cyk, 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 cyk. Cyk. Dalej. Dobra. No i już zaraz będzie koniec. No kurde, musi się to nie tak stawiać. Dobra. Pyk, pyk, pyk. No i dobra. Podłogę, jak widzicie, mamy skończoną. Tylko że teraz trzeba będzie się zająć tymi skrzynkami. No i dobra, tylko tak. Czy tutaj od razu stawiać skrzynki, czy nie? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra. Myślę, że tutaj od razu nie będę stawiał skrzyneczek. Tylko tutaj sobie, dobra, to mi będzie niepotrzebne. Dobra, to też będzie niepotrzebne. Pyk, ok. A, w ogóle skrzynki bym se zrobił. No więc dobra, pyk. Jeszcze se tego przeróbmy. No i dobra, robimy teraz trochę kolejnych skrzyneczek. Znaczy pierwszych dzisiaj. No i pyk, pierwszy staczek skrzynek już jest. Dobra. Dajemy kolejny. Dobra, pyk. Nie wiem, na razie tu raczej pochodni nie będę stawiał. Dobra, teraz tak. Tutaj lecą ładnie skrzyneczki. No i pyk, tam już nie postawię. Okej, tutaj chyba polecę kolejny.
Słuchajcie, myślę, że naprawdę sporo tego pójdzie. No, drewna na te skrzynki. Dobra, tylko jak to zrobić tutaj? Dobra, w sumie już będę stawiał te pochodnie. Nie mówcie, że na tym się nie da. Nie, to mój cały plan zniszczy. No to chyba będzie po prostu tak, trzeba to deskami robić. Ale po deski muszę dopiero się przejść. Dobra, to teraz tak, jakby tu to było. Czy tu w końcu... Jakby to zrobić? Czekajcie. No bo nie wiem. Bo tu w kącie raczej nic nie będzie, bo tu, słuchajcie, skrzynki będą znowu o tak stały. Tylko jak tu zmieścić jeszcze te skrzynki i to? Bo po prostu tu nie będzie tej pochodni. Dobra, ale na pewno tutaj trzeba to dać. Dobra, ale tak, muszę się przejść znowu po dużą ilość desek. Dobra, trochę już tego ogarnąłem, sobie zrobiłem też więcej skrzyneczek. No więc teraz lecimy właśnie do tej tajnej bazy. No i będziemy ją, no dalej wykańczać. No więc dobra, jesteśmy na miejscu. Więc teraz tak. W tym miejscu będzie. Dobra. Kolejne zróbmy sobie tutaj. Pyk. Dobra. No nie, rozwaliłem to tak. No i pyk. Dobra. Myślę, że teraz zrobimy sobie kolejną ściankę. Właśnie skrzyneczek. Pyk, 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 pyk.
Cyk, cyk. Cyk. Dobra. No i pyk. I tak, jeszcze mam... Nie wiem, dawać tu w tym rogu liście? Myślę, że to będzie ładniej przez to wyglądało. Dobra, tam słuchajcie sobie też dam liście. Pyk. No i dobra, lecimy z kolejnymi. Dobra, jeszcze nam tu zostały ponad 2 staki. No na pewno na długo to nie starczy. Dobra, ile tu było? 5, tutaj jest 3. Myślę, że co 4 będziemy właśnie dawać tak jak w tym miejscu jest właśnie pochodnia. Pyk. Dobra, lecimy z kolejnymi. Pyk. No i dobra. No i cyk. Dobra, zostają nam już tylko troszkę ponad 2 staki. Pyk. Tylko nie wiem, jak to w tym miejscu zrobić. O dobra, tu pochodni jeszcze nie dałem. Dobra, myślę, że lecimy teraz na drugą stronę. Myślę, że to dosyć fajnie to wygląda. 3 i tu jest czwarty. Okej, nie wiem, jak będzie z tym. Więc dobra. Jak było tutaj? 3, 4, 5.
Dobra, tylko zobaczę, jakby to było. Dobra, tak, tu jest skrzynka. Tu. Dobra, po prostu dam tutaj dolny ten. 4. I tu by było to. Teraz tu. Tu by też było to. No i właśnie, o to mi chodzi. 4. Dobra, tutaj by dać właśnie te dwa. Oj, tutaj by jeszcze dać jeszcze jeden. Nie, no myślę, że to dosyć dobrze wyszło. No tutaj po prostu będzie to zrobione tak, że tu będzie dziurka. Pyk. No nie tak. Pyk. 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 Okej. No i dobra. No i myślę, żeby to tak wyglądało, tylko teraz tak. Dajmy to, dajmy to i dajmy to. Tylko teraz tak, musimy zobaczyć, jakbym to tu zabrał. No na razie tu będzie dosyć ciemno, jeszcze muszę te pochodnie pozabierać. Dobra, w sumie już mogę te skrzynki tutaj wsadzić. Ile mam ich? No i taki magazyn już jest fajny. No ale tutaj jeszcze będzie trzeba na środku popostawiać tego. W sumie z tego już mogę trochę tego stworzyć jeszcze kolejnych skrzyneczek. Co prawda niedużo, ale będzie ich trochę. A dobra, jeszcze tak. Cyk. Cyk. No nie, dobra, już nam nie starczy. No jeszcze 22 skrzyneczki. Pyk, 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 pyk.
Pyk, okej. No i nie wiem. A dobra, jeszcze tu muszę dać na pewno pochodnie. No i tak to na razie, słuchajcie, wygląda. Na pewno będzie to trzeba też trochę udoskonalić potem. Na razie jeszcze tu rzeczy nie będę przynosił, bo nie jest to skończone, ale na pewno tu gdzieś przyniosę. Więc w takim razie w dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć.